Dzień dobry, kolejny dzień, kolejna wielka przygoda.
Znowu jesteśmy w Wielkim Kanionie, tym razem od południowej strony. No i dzisiaj przed nami wielkie wyzwanie.
Jak widzicie, może nagrywamy GoPro, to znaczy, że wyzwanie będzie trochę ekstremalne. Próbujemy zminimalizować wagę rzeczy, jaką zabieramy ze sobą, bo spróbujemy zejść na sam dół tej wielkiej dziury.
If Charlie Simon's here today is right or wrong. Be careful.
Ale wyczes. Nie wiem, co to było, ale było duże i się nie za bardzo bało nawet nas. Nie uciekało, po prostu sobie spokojnie odeszło. To jest znak na traskę, którą dzisiaj wybraliśmy i jest jedna prosta przyczyna, dla której ją wybraliśmy. Jest najkrótsza, więc możliwe, że po prostu nie umrzemy. Na tej drugiej Bright Angel ona jest trochę dłuższa, bodajże 2 mile w jedną stronę, ale jest za to dostępna woda na niej, więc no zależy, jeżeli lubicie wstawać o wschodzie słońca i nie są wam straszne długie dystanse, to wydaje mi się, że Bright Angel jest rozsądniejsze, bo też nie jest taka stroma, tylko ma więcej płaskich fragmentów i tak dalej. No zresztą zobaczymy sami, jak ta będzie wyglądała. Let's go. Pierwszy schodek. Zaczynamy. Widzieliśmy znak prawie na samym początku tej trasy, że zdecydowanie nie jest rekomendowane w jeden dzień wybieranie się na dół do rzeki i z powrotem, ze względu na dużą różnicę wysokości, to jest 1,5 kilometra, no i spory dystans.
Nie ma też wody po drodze.
Więc musieliśmy wziąć ze sobą zapas i wody, i prowiantu. No i na wstępie chcielibyśmy podkreślić, w razie jakby nam się nie udało, że nie mamy parcia, żeby tam dojść. <laughs> Po prostu chcemy sprawdzić, jak nam pójdzie, w jakiej jesteśmy formie, w jakiej jesteśmy kondycji fizycznej i sprawdzić po prostu swoje siły.
Jak widzicie, ludzie są mocno lepiej od nas przygotowani, bo ja tutaj idę sobie w zwykłych najeżkach, w których chodzę na co dzień. Nie mamy żadnych wyczynowych ani butów, ani stroi, ani nic w sumie. <laughs> Więc no, na freestylu, nie? Po raz pierwszy widzimy rzekę w oddali, jest pierwszy płomyk nadziei, że się uda. Ostatni punkt za nami, teraz już tylko czekamy, żeby zobaczyć rzekę. I mamy dość dobry czas, więc może jak tak dalej pójdzie, to spróbujemy wrócić inną trasą, tą, o której już wspominałem, Bright Angel. Udało się. Jesteśmy na samym dole. Na samym dole Wielkiego Kanionu. I teraz w ramach odpoczynku i krótkiej przerwy idziemy zamoczyć nogi w rzece Colorado. Wyobraźcie sobie, że ten kanion ciągnie się przez 350 km, czyli no nie wiem, pół Polski <laughs> prawie taki kanion. Masakra, woda jest bardzo zimna. Z takich ciekawostek to mamy godzinę 12:15, więc do zachodu zostało nam jeszcze trochę czasu. No i chyba postanowiliśmy, że będziemy wracali tamtędy. Przyszliśmy stamtąd, czyli wrócimy tą dłuższą trasą Bright Angel. Jest ona mniej stroma, do tego ma jakieś postoje z wodą pitną, więc technicznie powinno być łatwiej, mimo że dłużej. No i zrobimy to fajne kółeczko takie, nie będziemy wracali tą samą drogą. Tak jak mówiliśmy na początku, ta trasa nie jest zalecana do przejścia w jeden dzień, raczej w 2 dni, więc tutaj na samym dole jest też campground. Jeżeli by ktoś chciał sobie zrobić taką dwudniową wycieczkę hajkową, to można się tutaj przespać, jest bieżąca woda i tak dalej. No i jak się dojdzie na dół, no to można też wyjść na drugiego rima, co jest w ogóle najfajniejszą zajawką, ale to już na pewno trzeba 2 dni, bo w jeden to nawet sobie tego nie chcę wyobrażać.
Oczywiście samo dotarcie do rzeki Colorado to nawet nie połowa sukcesu. Cały hardcore zaczyna się dopiero tutaj. Zwykle podaje się, że trzeba liczyć dwukrotnie dłuższy czas na powrót na krawędź kanionu niż na zejście do rzeki. My założyliśmy sobie, że najpóźniej przy rzece znajdziemy się o 12. Przez robienie zdjęć i kilka stopów byliśmy tam dokładnie 12:15, czyli prawie o czasie. Szybki przystanek na kanapeczki i dotknięcie wody i musieliśmy wyruszać dalej. Jeśli ktoś z Was będzie się wybierał na taką wędrówkę, to chcemy Wam przypomnieć, żeby wziąć ze sobą odpowiednie ubranie. Według nas trzeba mieć jedną lub dwie koszulki na zmianę, bluzę, bo pod wieczór było już chłodno i oczywiście obowiązkowo nakrycie głowy i krem z filtrem.
Patrząc z góry wydawałoby się, że Grand Canyon to tylko skały i piach. Ale wystarczy zejść na dół, żeby zobaczyć, jak tutaj soczyście zielono i kwitnąco. Akurat na tym trailu, bo na drugim były tylko skały i piach.
Za każdym razem, kiedy widzimy strumyk, zatrzymujemy się i obmywamy dłonie, twarz i kark i jest to super ulga.
Ale trzeba pamiętać, że ta woda nie jest pitna, nie jest zdatna do picia, mogą różne mikroorganizmy tam żyć, więc nie pijemy.
Porównując trasy pod względem atrakcyjności turystycznej, to South Kaibab Trail oferuje bardziej spektakularne widoki na Wielki Kanion. Natomiast łatwiej pokonuje się trasy Bright Angel, jest tam więcej roślinności, nawet kilka strumyczków oraz lepiej zorganizowane miejsca na odpoczynek pod daszkiem.
Jak widzicie, do samej góry zostało 1,5 mili. Znaczy to, że powoli możemy odpalać szampana. Nie wiem, czy ktoś też zauważy, ale co chwila mam inne koszulki. Znaczy to, że przydadzą się wam jakieś na zmianę, bo co chwila są całe mokre.
Wchodzenie z powrotem na krawędź Wielkiego Kanionu przez ponad 5 godzin było naprawdę wyczerpujące. Teraz na filmie wygląda to wszystko łatwo i przyjemnie, ale uwierzcie, że miałam parę momentów zwątpienia. To, co nas najbardziej pchało do przodu, to świadomość, że po prostu musimy zdążyć przed zachodem słońca. Mnie osobiście także mocno wspierał Sebastian oraz inni ludzie, bo kiedy widziałam parę po 60 idącą uparcie do góry, to wiedziałam, że ja też dam radę.
No jest to niesamowite uczucie, bo To, co widzimy, to cywilizacja. To, co widzimy, to asfalt. Normalna droga, po której chodzą ludzie, jeżdżą auta, a także autobusy. 3, 2, 1. Udało się. Udało się, zrobiliśmy to.
W tym momencie padło nam GoPro. Do tego uciekł nam ostatni autobus, którym mieliśmy podjechać na parking po auto. Czekały nas zatem jeszcze 2 kilometry pieszo. Całe szczęście podwiozła nas para z Japonii. Wieczorem nagrodziliśmy się pizzą i piwkiem w restauracji przy kempingu. To był długi i wspaniały dzień. Dobranoc.